Dobar dan, to nasz kolejny dzień w Splicie i zgodnie z naszą obietnicą, o dziwo udaje się ją dociągnąć. Wybieramy się dzisiaj, a w zasadzie już wkraczamy na teren zrewitalizowanej plaży ciągnącej się bardzo daleko w Splicie, plaży Žnjan, na której też byliśmy w sumie ponad 2 lata temu i ona już była chyba wtedy zamknięta, prawda? Ona zamykała się jakby częściowo i generalnie widzieliśmy już jakiś tam film z drona, jak to wygląda.
No, zatrzymali tam jakieś...
Mamy wrażenie, że z góry to wygląda tak trochę taka patelnia, mało zieleni i w ogóle, ale podobno są plaże usypane na nowo i tak dalej, więc być może będzie fajnie, także też pokąpiemy się, zobaczymy, czy warto tutaj przychodzić. A ogólnie jeszcze taka ciekawostka, połowa września w Splicie, mamy wrażenie, że jest dużo mniej ludzi niż zwykle. Nawet na naszej plaży było teraz praktycznie pusto. To jest raczej niespotykane. Lepiej dla nas. I co? Zabetonowali Žnjan.
Idziemy tu?
No, możemy sprawdzić. No, jest bardzo jakby betonowo, ale to służy temu, żeby po prostu można było wygodnie tutaj chodzić, prawda? Wygodnie się chodzi po Žnjan.
Nie, no wygląda lepiej niż było, bo naprawdę to takie
Takie trochę dzikawe było wszystko i w ogóle, no.
dzikie i takie przestrzenie.
Niezagospodarowane, dużo jakichś tam trawników starych i w ogóle zaniedbanych. Plaże nie wyglądały jakoś na specjalnie poprawione, ale zaraz sprawdzimy to z bliska. Tu na przykład macie konstrukcję z aluminiowych rur pośrodku niczego, no bo tu na środku właśnie nie było niczego, więc to takie chyba, nie wiem, urozmaicenie terenu czy coś takiego. Wsadzone chyba nowe palmy, bo ich nie było. Były te palmy tutaj?
Nie.
Nie? No właśnie, także przytransportowali. Nowe palmy są.
To wyrośnie niedługo, ty marudziła, że nic zielonego. To trzeba czas trochę.
No dokładnie.
Przyjedź za 10 lat.
Nie wiem, czy przyjadę tu za 10 lat, szczerze mówiąc, ale można spróbować. Jakieś tam beach bary i zobaczcie, bardzo, bardzo mało ludzi na plażach, co akurat jest zawsze przyjemne. A po drugiej stronie osiedle, właśnie tutaj przy Žnjan. W sumie to osiedle nazywa się Žnjan chyba, prawda?
Mhm.
Po prostu, no, takie stare blokowisko. Urocze. I palmy, jej! Co ci się podoba na nowym Žnjan?
Że jest takie miejsce dla przechowywania rzeczy.
Okej.
Tego wcześniej nie było.
Nie było. I nigdzie więcej nie widzieliśmy czegoś takiego. Piękne, żółte i żółte kwiatki. A tu jeśli ktoś narzeka tak jak my, że jest bardzo gorąco, to żeby ukryć się w cieniu, to akurat bardzo doceniam. To jest fantastyczny pomysł. Jakiś kolejny Bary, nie bary, ludzie, nie ludzie, a tam są jakieś schody do wspinania się z widokiem. Pójdziemy na schodki?
Nie, mi podoba się.
Co? Podoba ci się, Žnjan?
Lepiej stało.
Nie, no jest jakieś takie uporządkowane, także faktycznie wrażenie robi na pewno lepsze niż takie dzikie, które było.
Lepiej stało. Kiedy będą otwarte jeszcze restauracje, no bo trzy już zobaczyliśmy tu jedną z takimi fajnymi abażurami. Ale fajny widok nad tym, przepraszam, te blokowiska.
Te blokowiska są świetne po prostu. Uwielbiamy te splitskie blokowiska. Niesamowite to jest.
Ja po prostu zawsze bardzo dziwię się, jak oni w ogóle stoją, bo tu często trzęsienie ziemi i mi te wszystkie nadbudowy z boku, z tego, oni takie, nie, no kształt nie taki, że zwykły blok, a że ciągle to, że to, czy to wrachowano w ogóle, że to może być trzęsienie?
No. No tak. No to są po prostu stare jugosławiańskie technologie, dlatego tutaj się tęskni za Jugosławią i tymi czasami. <laughs> Fajne w Chorwacji jest to, że jak już się otworzy takie, albo dobra, dobrze, nie będę, <laughs> bo chciałem zażartować, że jest rozpierdziel, ale jednak coś tam sprząta. Już był żarcik gotowy na kanał po prostu, ale niestety nie może być.
No boż to jeszcze nie zrobiono do końca.
Nie. To dlaczego to jest otwarte? No.
No dlatego, żeby już można było gdzieś umieścić swoją dupską.
I zatęsknić za jugosłowiańskim porządkiem.
No przestań, to w ogóle i nie pachnie w Jugosławii.
A jak ty wiesz, jak Jugosławia pachnie?
Myślę, że plus minus tak samo jak i inne <laughs> republiki radzieckie.
<laughs> Kurczaki.
No tam ładny ten piątek.
Mhm. Niesamowite są.
Ja uważam, że 8 na 10.
8 na 10 Žnjan po rewitalizacji?
Lepiej stało. Lepiej stało. No, ale to naprawdę trzeba patrzeć, jak to było przed i już po.
No tak, a my niestety nie mamy za bardzo filmów, jak było przed, więc musicie gdzieś tam poszukać sobie gdzieś dalej, ale rzeczywiście z tej perspektywy no jest porządeczek. Nie no, naprawdę zrobili, myślę, że kawał dobrej roboty. Halo, halo, przepraszam.
Tak.
Co się pani podoba na tej plaży najbardziej? Tu idziemy się kąpać.
Że ona <laughs> odnowiona i że bardzo błękitna i widać, że nasypano nie tak jak zawsze, a tu
<laughs> Tak, jest fajny kolorek i dlatego chcemy się tu wykąpać.
i dlatego tu więcej ludzi.
I to nie nic takiego, że to jest sztuczna plaża, ważne, że ładne.
Tak się składa, że wczoraj nagrywaliśmy materiał między innymi z naszej ulubionej plaży w Splicie, Trstenik, z naszej wspomnieniowej plaży, z naszej romantycznej plaży, gdzie zakończyliśmy naszą pierwszą randkę i że ta plaża taka fajna i było nam smutno, kiedy tam się ten, bo to nasza ulubiona plaża, ale przyjechaliśmy na Žnjan, a raczej przyszliśmy i moja żona powiedziała, że już wsio.
Rating się zmienił.
Rating się zmienił, ocena Trstenik 3 na 10.
Nie, nie 3 na 10. 7, dlatego że to naprawdę jakieś tam mamy wspomnienia z tej plaży, bo no, ona nie taka ładna zrobiona jak tu. A tu proszę popatrzeć, jak błękitny.
No to co, że ile?
9 na 10.
9 na 10 dla nowego Żniana, przynajmniej na niektórych tych plażach, bo tu oczywiście są takie cypelki, cypelki, cypelki.
No na tej centralnie bardzo ładnie i te białe wyścielone tak już wyżej głowy.
Tak. Mhm. Na bogato, na bogato.
<laughs>
Chorwaci nie żałowali na rewitalizację Žnjan. No i w sumie fajnie, bo Split zasługuje na taką fajniejszą, powiedzmy, plażę.
Boję się wyobrazić, co to w sezonie będzie działo się, <laughs> bo to teraz najlepsza, ja uważam, plaża w Splicie.
Tak. No. Mhm.
No to będzie oczywiście ciężko, bo nawet teraz, no jeżeli porównać do poprzednich jakichś plaży, to tu więcej ludzi.
No, ale i tak zobaczcie, że no jakby malutko.
Nie, ale to bardzo, bardzo fajnie. W sensie, no, nawet nam, takim introwertykom, to pasuje.
Tak. Potrafimy to wycierpieć, żeby fajnie się pokąpać i pokorzystać jeszcze ze słonka. A trzeba korzystać, bo jutro nasz ostatni dzień. Smutek.
To
Nie! I co? Okazuje się, że Split ma dużo więcej do zaoferowania niż tylko Stare Miasto.
ale my zawsze tak mówiliśmy.
Właśnie, ale mało jest na tym kanale filmów właśnie o samym Splicie, więc warto to jeszcze raz podkreślić, że jeżeli chcielibyście spędzić fajnie czas, jednocześnie poplażować i poczuć fajną atmosferę, ale trochę większego miasta, to ja nie wiem, no Split jest najlepszy po prostu w całej Chorwacji. Żaden tam Dubrownik, żaden tam tym bardziej Zadar i w ogóle. No naprawdę Split teraz jeszcze z tym Żnianem, no naprawdę przekonuje bardzo fajnie.
Jeszcze można pomyśleć o Primošten, ale my tam akurat plaży nie sprawdzaliśmy, ale są.
Ale to jest już miasteczko tak naprawdę, no to nie, no dużo mniejsze w zasadzie, tak?
No mniejsze, mniejsze.
Ale no naprawdę bardzo dobrze. I nie ma za dużo leżakozy i parasoli, chociaż tutaj <laughs> widać, ale nie, w sensie nie ma.
Są też miejsca dla aktywnych, boiska do plażówki, do siatkówki, czyli do piłki plażowej, do plażówki. Nowe słowo, nie pierwszy i nie ostatni raz zresztą. Co? Nawet są dmuchańce, proszę bardzo. Sam bym tu pobiegał tak naprawdę. Nie wiem, dlaczego tego nie robię. Pewnie dlatego, że trzeba za to zapłacić, no bo po co? I kolejna usypana bardzo ładnie plaża. Proszę bardzo.
Proszę powiedzieć, dlaczego tak chciałaś przyjść pod Spar, pod supermarket za kawusią?
Bo jest to bardzo dobra kawa tutaj. Ładnie zrobione, ładnie spienione mleko. I znowu ten cholerny sentyment, bo dwa bloki dalej myśmy mieszkali i w środku pracy, no powiedzmy, w środku pracy, w ramach krótkiej przerwy 20-minutowej wychodziliśmy sobie na kawuśkę po prostu. I fajnie tu pod drzewami, tak przyjemnie. Obok jest Pimpinella, restauracja, którą ciężko polecić i nie polecić, bo jak za pierwszym razem byliśmy w Pimpinelli, to było super, a potem z każdym kolejnym razem było coraz gorzej. Nie wiem dlaczego, z jedzeniem i z obsługą.
Ale może to było nawet bliżej do sezonu i oni może tak już sobie odpuszczają.
Ta, może mieli za dużo pracy, więc no właśnie, bardziej szli na ilość, racja. Ale no co, takie lokalne, chorwackie miejsca, gdzie właśnie jak zobaczycie, że siedzi głównie dużo lokalsów, a nie turystów, idźcie tam na kawę. To tam będzie najlepsza kawa. O, takie zwykłe miejsce. Znowu jesteśmy w centrum Splitu po naszym żnianowym wypadzie. Kurczę, gorąco troszkę, ale miałem nie marudzić, że gorąco. Bardzo fajnie, bo tutaj jak przechodzicie w pałacu Dioklecjana do jego głównej części, to stali bywalcy pewnie pamiętają, że tutaj zawsze było dużo takiej chińszczyzny i ogólnie tanich gówien do kupienia. I teraz to wszystko zupełnie zniknęło. I to nam się bardzo podoba.
Operatorka kamery jednak kamerą operuje czasami, co? Mówiłem do widzów, że jednak operujesz kamerą czasami.
No operuję. A przed kamerą.
A przed kamerą pięknie jest. Po prostu, o. <laughs> Idę sobie, nagrywam sobie. Co?
Fajnie zobaczyć, nie?
No, fajnie. A jeszcze fajnie, jak się okazuje, że jest całkiem pusto, jak na Split.
No to poniedziałek.
Uznaliśmy, że warto zarejestrować ten moment, bo to bardzo ważny moment z bardzo ważnymi przemyśleniami. I chciałbym bardzo wyraźnie zaznaczyć, że to nie dlatego, że jest gorąco, jak w środku lata w zasadzie.
U mnie akurat dlatego.
Dlatego? <laughs> Okej, głównie w sensie dlatego. Jak tu przyjechaliśmy i sobie chodzimy po Splicie i w ogóle, to ja sobie przypomniałem, że no jednak nie chciałbym się tu z powrotem przeprowadzać i tutaj znowu mieszkać. No w sensie naprawdę, już serio, pomijając gorąco, ale nie odczuwam takiej potrzeby i chęci. Boże, przepraszam, to też jest bardzo ważne, żeby to zobaczyć, słuchajcie.
No.
I nie wiem, chodzimy tutaj po znanych dla nas miejscach fajnych i one są po prostu fajne. Nie ma u mnie, jakoś umarła tęsknota za mieszkaniem w Splicie. Chociaż
Tak, i dlatego ja chciałam to zarejestrować, żeby nie trzeba było za 2 lata znowu przyjeżdżać, żeby przekonać się, że no nie, może nie trzeba.
w sensie można kiedyś przyjechać po prostu, żeby tu spędzić czas, ale jest już to właśnie przekonanie, że okej, wystarczy. Ale ty też tak masz oprócz gorąca w sensie.
No tak, ale ja na jaki tam dzień?
No bo...
Po tygodniu już powiedziałam, że no.
<laughs> Zobaczcie, to jest moja żona na urlopie. Ona już chce do domu.
No nie wiem, to osiedla w Splicie często mają takie coś w sobie, że to takie mini miasteczka, zwłaszcza te starsze. I to mnie, <laughs> słuchajcie, bawi bardzo mocno. Wiele osób pisze w komentarzach gdzieś tam w internecie, że Split to jest tak niezielone miasto, bo chyba są tylko w pałacu Dioklecjana i potem oglądają te satelitarne zdjęcia. A Split jest bardzo zielonym miastem jak na Chorwację. Kończy się nasz drugi dzień w Splicie. Znaczy kończy się, to jest też tak niepowiedziane do końca, bo jest 17 dopiero. Znowu nasza plaża Trstenik i znowu będziemy ją zdradzać. No zdrada niedobra rzecz, ale jeżeli dotyczy plaży, to jest dopuszczalna. Także pamiętajcie, możecie mieć dwie ulubione plaże, pięć ulubionych plaż, ale jedną kochać bardziej niż inną. <laughs> Ale tak się nam spodobało, że idziemy tam drugi rzecz już, drugi raz, już tak żart żartami. Operatorka kamery namówiła, mówi, dobra, idziemy. Jestem zmęczona, ale idziemy. Tak było, prawda?
Tak, tak było.
<laughs> I co tam, jak w tej Chorwacji? Ciepła woda?
A nie ciepło, ale i tak dobrze.
Behind the scenes. <laughs> Co to za oszukiwanie, że niby ktoś tu pływa? I tym optymistycznym akcentem musimy skończyć nie tylko ten film, ale i nasz pobyt w Chorwacji. Smutaczek?
Troszkę, ale fajnie wracać do domu.
Może jeszcze będzie film podsumowujący. Jakiś taki, wiecie, matematyczny. Bo wy lubicie wiedzieć, ile co kogo kosztowało. <laughs> A rozpiski mamy, więc kto wie, kto wie. Mamy nadzieję, że bawiliście się z nami razem podczas tego pobytu dobrze, albo przynajmniej dość dobrze. Do zobaczenia.
O.
Trochę wieje. Trzeba uciekać do domku. Druga połowa września. Zaczyna się wiatr. <laughs>
Jak ty się czujesz?
Czuję się tak jak normalny człowiek o 6:30, czyli śpię. Bo to jest środek nocy, jak zresztą widać to na załączonym obrazku. <laughs> A ty jak się czujesz?
Czuję się fajnie, bo idziemy do domu.
Dokładnie. Najbardziej czego nie możesz się doczekać? Ja nie mogę się najbardziej doczekać przytulenia kota. Jestem tylko człowiekiem. A gdzie ty idziesz, halo? Ej, a jakie są twoje przemyślenia po Chorwacji o 6:30 rano?
Moje bardzo fajniusieńko było. A czas wracać.
No.
Bardzo mi spodobało się w Baszce.
W wodzie?
W wodzie, tak. I co? I w Splicie też było fajne.
Mi się jeszcze podobało w wodzie, w baszce wodzie.
Tak. No i co?
Co?
Smutno ci?
Nie. A tobie?
Ale było fajnie.
Tak. A tobie smutno? No i elegancko.
A teraz niespodzianka, bo może i był to ostatni vlog z naszej wrześniowej wyprawy do Chorwacji, to jednak nie jest to ostatni film, który nagraliśmy właśnie wtedy. Obserwujcie więc i subskrybujcie kanał, bo przed wami kilka, tak, słyszycie dokładnie, kilka odcinków specjalnych. Będzie trochę na luzie, ale będzie też odcinek nieco poważniejszy, specjalnie dla tych, którzy rozważają przeprowadzkę do Chorwacji i niekoniecznie wiedzą, jak się do tego zabrać i czy aby na pewno w ich przypadku to dobry pomysł. Będzie też trochę śmiesznych fragmentów, które nie nadały się do publikacji w innych filmach oraz luźne przemyślenia. A co potem? Potem oczywiście nie zostawimy Was z niczym. Treści o Chorwacji, zwłaszcza te przygotowujące do wakacyjnego sezonu 2026, będą się tu pojawiać regularnie. Subskrybujcie więc kanał, bo nie zwalniamy nawet na chwilę. Dziękujemy, że byliście z nami do tej pory, to dla nas bardzo ważne. A na koniec zostawiamy Was jeszcze chwilę z widokami prosto z samolotu ze Splitu do Warszawy. Do zobaczenia. Bok!